Tajemnica Kamienia, odcinek 3. Myślicie, że nas szukają? Raczej tak, nie są głupi. To moja wina, że ich goni. Muszę coś zrobić. Nawet wiem co. Muszę ich znaleźć. Panie władzo! Ja wiem, gdzie oni są. W tym samym czasie... Myślicie, że nas ściga? Tego akurat nie wiem. Chodźmy dalej. Hej, spójrzcie tam. Tam jest Edward i coś jeszcze. Chodźmy! Edward, to dzięki tobie? Tak, on mnie przyprowadził. Wiedział, gdzie wy jesteście. Chodźcie, dzieciaki, wracacie do domu. Dzień później. Jestem. Co się stało? Ten wczoraj. Skąd wiedziałeś, gdzie my jesteśmy? Dobrze. Pora wam powiedzieć całą prawdę. Jestem duchem. Co? Wszystko się zaczęło 100 lat wcześniej. W miasteczku zwanym Konik. Mieszkańcy odkryli, że z kamienia wychodzi straszny potwór. W końcu, kiedy została ich tylko dziesiątka, król postanowił ogłosić zebranie. Trzech ochotników się zgłosiło, żeby zakopać kamień. Mówiono na nich Księżyc, Prąd i Pręga. I właśnie oni go zakopali. I wy musicie zrobić to samo. Żegnajcie. Edward? Edward? Dobra, słyszeliście go. Trzeba zakopać ten kamień. I już nikogo nie dosięgnie klątwa.